Hej, hej. Znowu pozwolę sobie wrócić do serialu o Kenobim. Wiem, że teraz na topie jest Andor, ale no jednak Kenobi to jest chyba to, na co tak bardzo, bardzo, bardzo czekaliśmy i tam jest masa materiału do analizowania, także pozwólcie, że jeszcze do tego Kenobiego wrócę i jeszcze parę razy będę do niego wracał. Jeśli jesteście ciekawi mojej recenzji tego serialu, no to oczywiście od dawna jest taki materiał na kanale. Po prawej jest karta z linkiem do odcinka. Nie ukrywam, że mam mieszane uczucia co do tego widowiska, ale muszę przyznać, że serial ma swoje bardzo dobre momenty, które każdemu fanowi Star Wars dadzą dreszczyk na plecach. Albo motyle w żołądku, co tam kto lubi. I właśnie takie momenty lubię w swoich filmikach eksplorować. Jedna scena szczególnie mi się podobała i uważam, że ona szczególnie wiele wniosła do uniwersum Star Wars, a przede wszystkim do swoistego backstory najważniejszej w Gwiezdnych Wojnach postaci, Dartha Vadera. Zaintrygowałem was? To zapraszam na materiał, tylko żeby subik był zostawiony. Przemiana Anakina w Vadera to najważniejszy moment chyba całych Gwiezdnych Wojen, nie tylko trylogii prequeli. Oglądając klasyczną trylogię, zastanawialiśmy się cały czas, jak uczeń Bena Kenobiego stanie się odzianą w czerń abominacją, mrocznym półczłowiekiem, półmaszyną. Oglądając prequele z kolei do niemal ostatniego momentu zastanawiamy się, jak dzieciak, a później młodzieniec Anakin Skywalker zamieni się w Vadera. Nie wiem jak was, ale mnie pokazana przemiana Anakina w Vadera w epizodzie trzecim wydawała się płytka i powierzchowna. Nieco lepiej było to pokazane w adaptacji książkowej Zemsty Sithów, ale też, no, generalnie szału nie było. Co mi się nie podobało? No bo ta przemiana wygląda raczej słabo. Anakin, uznany dowódca w Wojnach Klonów, owszem, mający swoje wybryki, nagle zabija Mace'a Windu i ni stąd ni zowąd klęka przed Palpatinem i decyduje się przejść na ciemną stronę mocy. Wiecie, od dziecka wychowywany w kulturze Jedi, jakoś nie ma problemów z zaatakowaniem Windu. Wiem, że potem dorobiono temu wiele głębi, ale biorąc pod uwagę sam film, no to tak to właśnie wygląda. Anakin robi to wszystko, aby ratować Padme. Padme finalnie i tak ginie, a Anakin, teraz już Vader, nadal pozostaje u boku Palpatina, chociaż to wydaje się bezcelowe, no bo tak jak mówiłem, nie ma już Padme. Nie ma już potrzeby zgłębiania ciemnej strony mocy, aby zachować kogoś, kogo się kocha od śmierci, no bo tego kogoś już nie ma. Podczas finałowej walki pomiędzy Obi-Wanem a Vaderem w serialu mamy pokazaną chyba jedną z najlepszych scen chyba w całych Star Warsach. Nie chodzi mi tutaj o całą walkę, która notabene też jest niezła, ale o pokazanie konfliktu, jaki dzieje się wewnątrz Anakina Skywalkera. Tam widzimy dokładnie, że to Vader zabija Anakina, zatem to, co mówi Kenobi w Nowej Nadziei, jest prawdą.
Vader zabił Anakina. Zbroja Vadera jest w tym momencie uszkodzona, tak jak uszkodzone, że tak powiem, było ciało Anakina na Mustafar. Uszkodzony pancerz utrudniał oddychanie, a przez rozcięty hełm widzimy oko Anakina slash Anakina Vadera. Widzimy, jak owo oko się zmienia. Raz ma normalny kolor, normalną tęczówkę, a potem ponownie przybiera sithowską żółtą barwę. Gdyby jednak nam ten szczegół umknął, to w tym samym czasie zmienia się oświetlenie hełmu i twarzy Anakina slash Vadera. Kiedy przemawia do nas Anakin, widzimy odbicie niebieskiego światła miecza. Kiedy ostatecznie walkę wewnętrzną wygrywa Vader, widzimy, że całość podświetlona jest na czerwono. Podobnie też jest z głosem tej postaci. Syntezator mowy Vadera jest uszkodzony, zatem raz dolatuje do nas niemal niemodyfikowany głos Anakina,
You didn't kill Anakin Skywalker.
a potem częściowo na powrót głos staje się mechaniczny.
Obi-Wan!
Niedokładnie to słychać, ale jest to dodatkowa przesłanka, że walka wewnątrz trwa. Wiecie, chodzi mi o to, że twórcy serialu przekazali nam istotne informacje. Podkreślili wagę tej sceny nie tylko dialogiem, ale też, a może przede wszystkim oświetleniem i dźwiękiem i niby tak nieistotnym szczegółem, jakim jest wygląd oczu. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że w tej scenie Vader narodził się ponownie. Jest to jakby dalsza część sceny z Mustafar. O ile przez dziesięć lat gdzieś w Vaderze tliły się, że tak powiem przewrotnie, wiecie, czajcie żarcik, tliły się resztki Anakina, to teraz przestały i Mroczny Lord przejął całkowitą kontrolę. Przynajmniej tak mu się wydaje, bo przypomnę, że około trzynaście lat później, po tych wydarzeniach, po tej walce z Kenobim w serialu, Luke Skywalker, jego syn, powie: czułem w nim dobro. Wiem, że jest w nim dobro, a spotkanie Vadera z synem obudzi, że tak powiem w cudzysłowie, Anakina w Vaderze. Na tę chwilę jednak Anakin zginął. Potwierdził to nawet Palpatinowi, że nie chce ścigać Kenobiego, bo to było dążenie Anakina, a nie Vadera. Scena tej rozmowy i pokazanie ponowne przemiany Anakina w Vadera jest jedną z najlepszych w serialu i może jedną z najlepszych w Star Wars. Dajcie znać, co o niej myślicie i która waszym zdaniem scena z tego serialu była najciekawsza albo najlepiej zrobiona. Może zrobię jakiś ranking najlepszych scen z serialu o Kenobim? Chętnie poznam wasze opinie. Przypominam, oczywiście komentarze są do waszej dyspozycji. Tymczasem uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.